Siema, witam Was bardzo gorąco w kolejnym materiale na moim kanale. Ja jestem Nocur, a to kolejne nasze podsumowanie newsów z całego tygodnia dotyczących Farming Simulator dwadzieścia pięć. W tym tygodniu wyszło dosyć dużo nowych informacji na temat naszej ukochanej produkcji, także nie pozostaje mi nic innego, jak tylko jeszcze zaprosić Was do subskrypcji mojego kanału, abyście byli na bieżąco z nowymi informacjami. Zostawcie również łapeczkę w górę, aby materiał ten niósł się jak najdalej oraz komentarz, bo jestem ciekaw Waszego zdania na temat dzisiejszych nowości. Także zaczynamy. Chwila, chwila, zanim przejdziemy do głównego wątku tego materiału, chciałbym Cię, drogi widzu, zaprosić do kupna preorderu Farming Simulator dwadzieścia pięć na stronie gamefinity kropka p l z mojego linku, który to znajdziesz w opisie pod tym filmem. Omawianie dzisiejszych informacji zaczniemy od copiątkowych factsheetów. Giants odsłania karty, więc kolejnymi maszynami, które to pojawią się w Farming Simulator dwadzieścia pięć są John Deere trzydzieści sześć pięćdziesiąt, który to maksymalną swoją prędkość rozwinie do trzydziestu pięciu kilometrów na godzinę. Zatankujemy do niego sto szesnaście litrów paliwa, ważyć będzie on pięć ton, będzie dysponował on mocą stu szesnastu koni, a silnik zesprzęgnięty będzie ze skrzynią manualną oraz Power Shift. Koszt takiego ciągnika w grze to czterdzieści pięć tysięcy dolarów. Kolejne narzędzie, które to pojawi się w Farmingu dwadzieścia pięć, to siewnik firmy Great Plains, model Solid Stand tysiąc pięćset. Jego wymagania mocy to sto dziesięć koni, ważyć będzie tonę sześćset, pomieści od tysiąc dwieście siedemdziesiąt do tysiąc osiemset litrów ziarna, prędkość siewu wynosić będzie dwanaście kilometrów na godzinę, jego szerokość robocza to cztery przecinek sześć metra, a za owy siewnik przyjdzie nam zapłacić czterdzieści dziewięć tysięcy pięćset dolarów. Pod spodem mamy przedstawione uprawy, które będziemy mogli nim posiać. Następna ciekawa maszyna to opryskiwacz całkiem nowej marki, nie będącej wcześniej w serii gier Farming Simulator, czyli Agrifac Condor Endurance dwa. Waga tego opryskiwacza to czternaście ton sześćset, prędkość ogólna to sześćdziesiąt kilometrów na godzinę, a podczas pracy to dwadzieścia pięć kilometrów na godzinę. Paliwa wlejemy do niego aż siedemset pięćdziesiąt litrów, moc tego opryskiwacza to czterysta koni, zesprzęgnięte klasycznie ze skrzynią C V T. Wejdzie do niego osiem tysięcy litrów oprysku, a jego szerokość robocza to od trzydziestu sześciu do pięćdziesięciu czterech metrów, więc opryskiwacz ten jest potężny, równie jak jego cena, bo zapłacić za ten sprzęt będziemy musieli aż czterysta dwadzieścia tysięcy pięćset dolarów. Przedostatnia omawiana dziś maszyna to dobrze znany ze zwiastunów Magdon do pokosu. Jego moc oscylować będzie między sto siedemdziesiąt trzy a dwieście sześćdziesiąt dwa konie, zesprzęgnięte ze skrzynią C V T.
Wlejemy do niego pięćset osiemnaście litrów paliwa, pojedziemy nim czterdzieści pięć kilometrów na godzinę, podczas pracy piętnaście kilometrów na godzinę. Masa własna tej maszyny to sześć ton sto kilo, przy czym header waży dwie tony osiemset kilo. Rozpiętość headera to dwanaście przecinek dwa metra, a zapłacić za MacDona będziemy musieli sto siedemdziesiąt tysięcy dolarów plus za header dziewięćdziesiąt siedem tysięcy dolarów. Pokos, jak widać, będziemy mogli robić z pszenicy, jęczmienia, owsa, rzepaku oraz soi. Ostatnia omawiana maszyna, która to została ukazana na piątkowych fact sheetach, to Case A F jedenaście oraz rzecz jasna jego przystawka do kukurydzy. Kombajn ten dysponować ma mocą siedmiuset siedemdziesięciu pięciu koni, który to zesprzęgnięty będzie ze skrzynią C V T. Do tego kombajnu wejdzie aż tysiąc pięćset litrów paliwa oraz pojedzie on maksymalnie trzydzieści kilometrów na godzinę, a podczas pracy dziesięć kilometrów na godzinę. Pojemność jego zbiornika to dwadzieścia tysięcy litrów, a masa własna to aż dwadzieścia pięć ton dziewięćset. Rozpiętość przystawki to dziesięć metrów i zapłacić za nią będziemy musieli osiemdziesiąt osiem tysięcy dolarów, a za kombajn aż siedemset czterdzieści tysięcy dolarów. A więc tyle z tego piątku, lecimy dalej. Kolejne ważne informacje, o których porozmawiamy, to bawoły. Nareszcie Giantsi postanowili przedstawić nam je w pełnej okazałości dosyć szczegółowo. Oprócz screenów, które to widzicie na ekranie, przeprowadzony został wywiad z głównym grafikiem postaci Giantsa, który to też wam omówię. W takim razie do rzeczy. Bawoły wodne przystosowują się do trudniejszych warunków, nieważne czy jest gorąco czy wilgotno. Sprawdzą się one doskonale na polskiej, jak i azjatyckiej mapie. Giants chwali się, że wreszcie zwierzęta gospodarcze żywiące się trawą będą ją realnie zjadać z pola i będzie ona znikać. Jest to bardzo ciekawa mechanika, której to jeszcze nigdy w serii gier Farming Simulator nie było. Mleko bawoła wodnego jest szczególnie cenne ze względu na swoje minerały, białko i tak dalej. Bawoły mają być posłuszne, miłe i towarzyskie, nie są agresywne. W sumie tak teraz sobie myślę, że Giants nie mógłby dodać agresywnych zwierząt do farminga, ponieważ musieliby podnieść wiek PEGI. A wy co o tym sądzicie? Bawoły podczas rozgrywki mogą się opłacać. Zysk z bawołów będzie można uzyskać poprzez hodowlę i sprzedaż mięsną, sprzedaż mleka, a także z mleka bawolego będziemy mieli możliwość produkcji mozzarelli, co jest dużą nowością w serii gier Farming Simulator, jeśli chodzi o łańcuchy produkcyjne. Dla wszystkich, którzy bali się o to, że nie będzie małych bawołów, to Giants na szczęście nas uspokoił, bo będą. Bawoły w wieku osiemnastu miesięcy stają się dorosłe i będą one zdolne do rozmnażania się oraz dodawania mleka. Będzie można zakupić je u lokalnego hodowcy. Dodatkowo Giantsi piszą, że handlarz będzie mógł udzielić nam więcej informacji w temacie hodowli oraz prawidłowego obchodzenia się ze zwierzętami, więc już chyba wiemy, na jakiej zasadzie mniej więcej będą działały gadające N P C-ty w grze. Jeśli chodzi o najważniejsze informacje z wywiadu, to do stworzenia modelu zwierząt oraz ich ruchu Giantsi dokładnie analizują anatomię danego zwierzęcia, Poprzez przykładowo kości, mięśnie, a także ich ruch, aby modele zrobione były jak najlepiej oraz żeby zachowywały się tak samo jak te z Reala. Dodatkowo zwierzęta są świadome swojej pozycji w grze. Możliwe, że w przyszłości doczekamy się jakiejś sztucznej inteligencji w grach Giantsa, ale to tylko moje przypuszczenie. W ogóle pamiętacie, jak jakieś dwa tygodnie temu mówiłem wam nieoficjalnie, że pojawi się kamera z trzeciej osoby w Farmingu dwadzieścia pięć? To teraz patrzcie. Giants poprzez youtubera D J GoHam Gaminga poinformował nas, że w grze ukaże się widok z kamery trzecioosobowej. Zwróćcie tylko uwagę na to ostatnie zdanie. Nie możemy się doczekać, aż gracze konsolowi będą mogli cieszyć się tą funkcją, tak jak gracze na P C robią to od lat. Czyli jawnie Giants przyznaje się do tego, że wdrożyli oni moda do podstawki gry, ponieważ kamera z trzeciej osoby jest w farmingu od dawna jako mod. Ale no cóż, ważne, że będzie to w podstawce i że gracze konsolowi również będą mogli z tego skorzystać. Kolejne info od Giantsa dostaliśmy w postaci plakatu z przedstawionym na nim przydomowym sklepiku, w którym to znajdziemy nowe uprawy takie jak papryczki, cebule oraz coś dla fanów chill-outu i ciekawej fazy, czyli jakieś dziwne grzybki. Pewnie będzie to jadalna odmiana, ale nie zdziwiłbym się, jakby moderzy dodali nam do gry jakieś halucynogenne. Sklepik ten prawdopodobnie działać będzie na zasadzie tego z D L C Farm Production Packa, będącego w Farming Simulator dwadzieścia dwa. Ostatnią i zarazem najważniejszą informacją na dziś jest przeprawa promowa, która to została nam przedstawiona na krótkim, ekskluzywnym gameplayu na kanale Farmer Cop. Link do oryginału oczywiście znajdziecie w opisie. Każdego od początku zapowiedzenia przez Giantsa tej funkcji ciekawiło, jak będzie wyglądać przeprawa promem na drugi brzeg. Przedstawiony gameplay to pokazuje. Co ciekawe, z promu będziemy mogli skorzystać w dwóch wyznaczonych miejscach na mapie Riverbend Springs. Co do azjatyckiej mapy, to na moment nagrywania filmu nic jeszcze nie wiadomo, bo Giants się po prostu tą mapą nie pochwalił. Gdy już ogarniemy, w którym miejscu można skorzystać z promu, to po prostu jedziemy w to miejsce, wjeżdżamy na kładkę, klikamy start i płyniemy na drugą stronę. Podczas przepływania na drugą stronę nie mamy możliwości ruszenia się z miejsca. Jest to w teorii zabezpieczenie, by nikomu do głowy nie wpadło ładować się do wody. Także co do podróży promowej jest to cała filozofia i uważam, że jest to dobrze rozwiązane. Zwróćcie tylko uwagę na optymalizację tej gry, troszeczkę się ona na tym gameplayu przycina. Oraz na auto po drugiej stronie rzeki. Przenika ono przez szlabany, co też dobrze nie wygląda. Miejmy nadzieję, że zostanie to wszystko poprawione. Także to tyle na dziś, moi drodzy, jeśli chodzi o informacje z tego tygodnia. Piszcie, co uważacie i wyczekujemy wspólnie w końcu zaprezentowania azjatyckiej mapy, bo coś długo im to zajmuje. No nic, mówił Nocur, do następnego. Subskrybujcie, łapkujcie, komentujcie. Cześć, na razie.